Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jestem nad leśnym stawem. Dzisiaj będę łowił sumy. No więc dzisiaj się nastawimy na sumy. Będziemy łowić na żywca, bo w sumie to jest najlepsza metoda na suma. Bo w sumie to jest najlepsza metoda na suma. No więc dzisiaj się nastawimy na jakiegoś nawet dużego suma. W sumie to nawet nie wiemy, czy nam coś weźmie dzisiaj. Mamy też ze sobą spławiki i spinning, już kilka okoni złowiliśmy. Żadnej wzdręgi. Szkoda, bo chcieliśmy sobie dzisiaj na wzdręgę właśnie połowić jakąś dużą. 25, 30, coś takiego. No ale będziemy łowić na okonie. Słuchajcie, jest mega duża wzdręga. 20-25 cm na ochotkę. Nie no, z 25, 20 cm ona ma. Na ochotkę duża wzdręga. Ło, patrzcie. Ale fajna. Słuchajcie, wpadł szczupak na żywca. 50. Taki szczupaczek, 50. Nie wiem, może nie wygląda, ale 50 cm ma. Mierzyłem go przed chwilą. Ech, kolega mi powiedział, żeby zaciąć, bo ja nie wiedziałem, bo miałem poluzowaną żyłkę i zaciąłem. No i jest szczupak. No, więc leci do siatki na razie. Nie wiem czemu, ale po prostu go wpuszczę do siatki. Dobra, idę z nim już do siatki. Po prostu później chcę sobie też z nim zdjęcie zrobić. O, poleciał. No, fajnie. No więc po tym jednym szczupaku już nic nie brało. Ja sobie zarzuciłem teraz na wzdręgę tą, co złowiłem, i mój kolega też sobie zarzucił na wzdręgę. Ech. No i zobaczymy, co się na nią będzie działo, czy coś się złowi. Na razie tutaj sobie ponęciliśmy, czekamy na rybę. Łowimy na ochotkę tak w ogóle. Kilkadziesiąt okoni dzisiaj złowiliśmy i te dwie wzdręgi. Ło, rzuciło się coś. Tylko zanęciliśmy zanętą, zwiększyliśmy grunt. Ryby poszły do zanęty i jest wzdręga, taka nawet ładna. Od razu po zarzucie druga rybka też idzie do podbieraka, bo mamy ze sobą podbierak i do tego podbieraka wkładamy rybki. Trochę głęboko połknęła, nie bardzo głęboko, no ale troszeczkę głęboko. Słuchajcie, <laughs> złowiliśmy właśnie tyle wzdręg. Dużo ich jest. No, kurde. Są ciężkie nawet, bo są tutaj też takie dwudziestaczki i w ogóle, na przykład ta.
My je weźmiemy do oczka, do mojego kolegi. No, więc jeszcze idziemy łowić na spinning, bo teraz jest już wieczór, jak widać. I może coś będzie brało lepszego na spinning. No. Dobra, więc my się już zbieramy. Wypuszczamy szczupaka i okonie. I wzdręgi lecą do stawu mojego kolegi. Stawiku takiego, ale się szamota. No, taki szczupaczek 51, 51, no 51. 51 centymetrów. Leci do wody. No więc go już wpuszczamy do wody. O kurde, ale się szamocze. O, stoi tutaj. Płynie do brzegu. <laughs>